Zadanie piąte z serii pewniaków maturalnych jest to zadanie zamknięte za jeden punkt. Liczba cztery do potęgi dwa tysiące dwudziestej pierwszej razy sześć do potęgi dwa tysiące dwudziestej czwartej przez dwadzieścia cztery do potęgi dwa tysiące dwudziestej drugiej jest równa. W jaki sposób rozwiązać to zadanie? Zacznijmy od przepisania sobie tutaj tego wyrażenia. Mamy cztery do potęgi dwa tysiące dwudziestego pierwszego razy sześć do dwa tysiące dwudziestego czwartego przez dwadzieścia cztery do potęgi dwa tysiące dwudziestego drugiego. Potęgi w tym zadaniu są na tyle duże, że nie jesteśmy w stanie tak jakby obliczyć wartości tego wyrażenia, korzystając z potęgowania. Musimy skorzystać tutaj z własności działań na potęgach. No ale żeby zadziałać na potęgach, musimy mieć albo te same podstawy, albo te same potęgi. A niestety to nam się nie zgadza tutaj w żadnym przypadku, no bo cztery, sześć i dwadzieścia cztery nie mają jakiejś wspólnej podstawy potęgowania. Możemy natomiast zastosować tutaj inną własność. Ja ją zastosuję odnośnie tutaj tej dwudziestki czwórki, którą mamy na dole. Otóż zauważam, że e, przepiszmy sobie górę najpierw i już mówimy, co zauważamy sobie na dole. E, zauważmy, że dwadzieścia cztery to jest wynik mnożenia cztery razy sześć, więc ja mogę sobie to dwadzieścia cztery rozpisać w taki sposób, że to jest cztery razy sześć. I teraz korzystając z własności, która wygląda w następujący sposób. Jeżeli ja mam a do potęgi m razy b do tej samej potęgi, to ja mogę pomnożyć tutaj te liczby razy siebie i przepisać jedną potęgę. Zauważmy, że my teraz mamy tutaj tą sytuację, która znajduje się po prawej stronie i będziemy chcieli ją rozbić na taką sytuację, która znajduje się po lewej stronie. Czyli po prostu rozpisuję sobie czwórkę i szóstkę osobno i przy każdej z tych liczb zapisuję potęgę dwa tysiące dwadzieścia dwa. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Górę na razie sobie przepisujemy. I teraz mam cztery do potęgi dwa tysiące dwadzieścia dwa razy sześć do potęgi dwa tysiące dwadzieścia dwa. W ten oto sposób uzyskałam te same podstawy, na których możemy zadziałać, ponieważ z racji tego, że pomiędzy, że pomiędzy tymi liczbami jest mnożenie, mogę sobie tutaj to tak jakby rozdzielić, czyli zrobić, stworzyć jeden ułamek, który wygląda tak: cztery do potęgi dwa tysiące dwadzieścia jeden przez cztery do potęgi dwa tysiące dwadzieścia dwa i drugi ułamek, który jest sześć do dwa tysiące dwadzieścia cztery przez sześć do dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Teraz już mam wspólne podstawy potęgowania, bo mam tak naprawdę cztery tutaj do tej wysokiej potęgi przez cztery też do wysokiej potęgi. Jeżeli ja mam um, dwie czwórki, czyli mam te same podstawy potęgowania i pomiędzy nimi jest dzielenie, bo kreska ułamkowa jest dzieleniem, to ja wówczas mogę przepisać sobie jedną podstawę i wykładniki potęg od siebie po prostu odjąć. Czyli mam dwa tysiące dwadzieścia jeden odjąć dwa tysiące dwadzieścia dwa razy i to samo robię tutaj przy szóstkach, czyli mam sześć do potęgi dwa tysiące dwadzieścia cztery odjąć dwa tysiące dwadzieścia dwa. W ten sposób uzyskuję cztery do potęgi minus pierwszej razy sześć do potęgi drugiej. No i tutaj to wyrażenie już bez problemu możemy obliczyć. cztery do minus pierwszej to jest jedna czwarta, sześć do potęgi drugiej trzydzieści sześć. Po skróceniu otrzymujemy dziewięć. Prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu będzie więc odpowiedź A.